Jedną z rzeczy, która powstrzymuje ludzi od tworzenia muzyki, jest zakorzenione głęboko przekonanie: nie mam słuchu. Naprawdę tak jest? Ja się nazywam Mariusz, prowadzę kanał Crisp-EL Music i dzisiaj przyjrzymy się bliżej tej kwestii. No to jak to jest z tym słuchem? Czy go się ma, czy nie ma? Czy jesteś w ogóle pewien? Jeżeli słyszysz teraz moje słowa, to znaczy, że słuch masz. Niektórzy nawet żartują, że ja mam pierwszy stopień umuzykalnienia, to znaczy rozróżniam, kiedy grają, a kiedy nie grają. I to jest już bardzo dużo. To miał być taki żart i dowcip. Ja uważam, że on wcale nie jest śmieszny, ale fakt jest taki. Jeżeli słyszysz, to znaczy, że słuch masz. To jest zresztą podobnie jak ze wzrokiem. Można widzieć lub nie widzieć. No ale tutaj się właśnie pojawia taka kwestia. No tak, tylko że jak ja patrzę, widzę jakiś obrazek na przykład, to ja widzę, to jest kolor biały, to jest kolor niebieski, to jest jakiś brązowy, to jest jakiś taki nie wiadomo jaki, czerwony, pomarańczowy. Tak, ja patrzę i od razu widzę. Tymczasem słyszę jakiś dźwięk. Ja nie wiem, co to jest, nie wiem, co to jest za dźwięk, nie mam słuchu. No tak. To jest oczywiście w pewnym sensie jest racja, tylko że my się kiedyś nauczyliśmy, jakie są kolory. I ten temat wcale nie jest taki prosty. Jakby ktoś chciał się nauczyć rysować, to może sobie pójść na kurs rysunku, na przykład do mojego znajomego Michała na Jagiellońską 6 w Warszawie. To nie jest reklama, bo Michał jest moim znajomym i nie płaci mi za reklamę. Natomiast z kolorami jest to w ten sposób. Zasadnicza różnica między wzrokiem a słuchem jest taka, że my widzimy tak jakby jedną oktawę. To znaczy, jakbyśmy rozważyli sprawy częstotliwościowo, to my widzimy jedną oktawę. Podczas gdy jeżeli chodzi o słuch, to my możemy usłyszeć nawet 10 oktaw. Tutaj mam taką pomoc naukową. Rozrysowałem dźwięki, przeliczyłem je na częstotliwości i my tak naprawdę tych dźwięków słyszymy dużo więcej niż widzimy kolorów, ale czy na pewno? Przecież kolory też mają swoje odcienie. Kolory nie występują zazwyczaj w formie czystej, tylko czasami występują mieszaniny kolorów i jest to też kwestia, okazuje się, że nawet w kolorze można ten temat zgłębiać i wałkować. No a jak to jest ze słuchem? To nie jest kwestia zero-jedynkowa. To nie jest tak, że my słuch albo mamy, albo nie mamy, albo jacyś geniusze, nie wiadomo w jaki sposób mają słuch absolutny, wszystko słyszą, a ja nie słyszę, nie wiem i tak dalej. Nie, słuch to jest coś tak jak wzrok. To się kształci.
Tutaj pokazuję pewien gadżet i inny gadżet i istnieją pewne pomoce przy kształceniu słuchu. Również można uczęszczać na kursy specjalnie, które nam pomogą słuch wykształcić. I co ciekawe, taki kurs można odbyć zupełnie za darmo w postaci aplikacji na zwykłego smartfona. Można sobie taką darmową aplikację typu, konkretnie nazywa się ona Functional Ear Trainer i za chwileczkę do tego przejdziemy. Można sobie taką aplikację zaaplikować i ćwiczyć. I okaże się, że nie jesteśmy zero-jedynkowi. Może się okazać, że w którymś momencie pewne dźwięki rozpoznajemy lepiej, pewne gorzej, pewne nam się bardziej podobają, pewne mniej, ale zaczynając korzystać z takiej aplikacji, okaże się, że nasze słyszenie się zmieniło. Tutaj mam przygotowany tablecik z zainstalowaną tą aplikacją. Tak ona wygląda. Tu można ustawiać widok, można wyświetlać widok w postaci stopni skali lub w postaci klawiatury fortepianowej. Tak jak ja to teraz ustawiłem, można tam zmodyfikować tempo. Ja proponuję stosować troszeczkę szybsze tempo ćwiczeń. I ta aplikacja działa w ten sposób, że uruchamiamy ją i słyszymy na początek jakąś wprowadzającą melodię, a później dźwięk. I musimy teraz odgadnąć, który to był dźwięk. Jeżeli nie odgadniemy dźwięku, wyświetli się on na czerwono. Możemy zawsze przesłuchać ponownie i spróbować ponownie odgadnąć, jaki to był dźwięk. I okazuje się, że być może nie od początku ten dźwięk odgadniemy, ale po którejś próbie się uda. Jeżeli nie usłyszeliśmy, bo na przykład skupiliśmy się na czymś innym, możemy to ćwiczenie powtórzyć. Zwracam uwagę, że jest to już ćwiczenie na dosyć zaawansowanym poziomie, ale ten kurs prowadzi nas niejako krok po kroku. Czyli zaczynamy od prostych ćwiczeń i trudność powoli się zwiększa. I w którymś momencie W którymś momencie nasze umiejętności tutaj się zwiększają. Ćwiczyć należy przez 10-15 minut dziennie, codziennie przez kilka miesięcy. I gwarantuję, że efekty będą i są one dosyć zadziwiające. I jeżeli tylko każdy, kto nie ma uszkodzonego słuchu i tylko zechce to robić i rzeczywiście podda się tej dyscyplinie, żeby codziennie ćwiczyć, jest w stanie swoje słyszenie poprawić i swój słuch wykształcić. Czy warto? To już oczywiście jest indywidualna decyzja. Ja uważam, że warto się samemu uczyć, warto zdobywać nową wiedzę, nowe umiejętności i warto w życiu zrobić coś innego niż tylko otworzyć piwo i telewizor. Na moim kanale staram się zachęcać do twórczości i postaram się umieścić jeszcze więcej filmików, które, mam nadzieję, zainspirują Cię do działania. Serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału i do obejrzenia moich pozostałych produkcji. I oczywiście, jeżeli chcesz tworzyć muzykę, jeżeli Cię to interesuje, to zachęcam do zainstalowania programu i do rozpoczęcia kształcenia słuchu. I zachęcam do porzucenia tej odwiecznej wymówki nie mam słuchu.